Będzie playback czy nie? Będzie playback? Będzie.
Cześć Kraków!
Cześć, z tej strony Psycho Couple, czyli Kamil.
Oraz Aleksandra.
A dzisiaj będzie vlog. Vlog z naszego wyjazdu do Krakowa.
Witajcie na koncercie 4 Dreamers. Bardzo, ale to bardzo się cieszę, że dzisiaj razem z wami tutaj mogę być. I mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. No to zaczynamy.
A pojechaliśmy tam z trzech powodów. Kamil, z jakich?
Pierwszy to to, żeby dobrze się bawić. Drugi to to, żeby spotkać się z naszymi fanami po raz pierwszy. I trzecia sprawa to sprawdzić, czy Anika i 4 Dreamers śpiewają z playbacku. Bo takie głosy usłyszeliśmy po naszym pierwszym filmie odnośnie Aniki. Był taki komentarz, że zaśpiewała na finale The Voice Kids 2 z playbacku. Sprawdzimy. Kochanie, poproszę o intro.
Intro! Wyruszyliśmy z Warszawy do Krakowa w sobotę wieczorem, żeby już od rana móc spędzić dzień w Krakowie. Najpierw z naszymi fanami, a potem na koncercie.
Tak, kupiliśmy bilety na koncert w sobotę, prawda?
W sobotę, godzinę przed tym, jak wyjechaliśmy na ten koncert. Ale przejdźmy do tej najbardziej interesującej części dla niektórych, czyli do spotkania z naszymi fanami. Zobaczcie, jak to wyglądało.
5 minut przed 13 dotarliśmy do centrum handlowego Serenada, które zostało zaproponowane przez nasze fanki.
W Krakowie
No i tam stwierdziliśmy, że akurat zrobimy to spotkanie. I od razu jak wyszliśmy, jak wjechaliśmy po schodach, naszym oczom ukazała się...
nasza pierwsza fanka.
Czyżby na nas wyczekiwała? Wiedziała, że akurat będziemy tymi schodami wjeżdżać, chociaż nawet my tego nie wiedzieliśmy?
Nie, tak naprawdę po prostu szła. Ja stwierdziłam, że to może być nasza fanka, ponieważ jest mała. I nie wiedzieliśmy do końca, gdzie mamy to spotkanie, ale była niziutka.
Ej, ona miała 18 lat.
I nie do końca wiedzieliśmy, gdzie jest ta restauracja, pod którą się umówiliśmy i stwierdziliśmy, ej, a może to jest nasza fanka i pójdziemy za nią. I jak zaczęliśmy za nią, tak było. I jak zaczęliśmy za nią iść, ona się odwróciła i mówi, wow, to wy!
Dobra, wiesz co? To teraz będziemy opowiadać w momencie, jak już obejrzymy nagranie, kochanie, bo widzę, że masz problemy z pamięcią, gdyż... Tak
Sprostowanie. Oczywiście nasze wersje się różnią, ale wiadomo, w którą wersję powinniście wierzyć, czyli w moją.
Oczywiście w moją, ale
Zresztą ja naszej fance Kindze, którą właśnie tam spotkaliśmy, opowiadałam dokładnie właśnie to, co zaraz powiedziałam na filmie.
mózg człowieka jest niesamowity, że potrafi ułożyć takie historie. A dlaczego układa takie historie? Bo muszę się przyznać, zawaliłem sprawę z mikrofonem, więc w pierwszej części, do momentu, kiedy nie pojechaliśmy na koncert, niestety nie mamy głosu, więc wszystko opowiadamy, chociaż tak mieliśmy w takiej formie zrobić to nagranie, więc jedziemy dalej. I naszym oczom ukazało się co?
Cała masa fanów.
Setki, tysiące!
<laughs> Tysiące. Reflektory, czerwony dywan.
Cała galeria pękała w szwach od naszych fanów. To było niesamowite.
Piszczeli o tak. Psycho Kawu! <laughs>
No dobra, okej, tak będzie, jeżeli spotkania po pierwsze będziemy informowali o spotkaniach wcześniej, po drugie jak będziemy mieli ponad 1 000 000 subów, to tak pewnie będzie. Ale to spotkanie było trochę bardziej kameralne. Było aż...
10 fanów.
Dokładnie.
Razem z rodzicami.
Trochę podciągnęliśmy do dychy, żeby lepiej wyglądało, bo <laughs> tak naprawdę było 7 osób. <laughs> Ale patrząc na jakby efekt całego spotkania,
Chyba nie mogło być lepiej. W sensie nam się mega podobało i to, że było kameralnie, tak naprawdę miało swój urok, bo z każdym mogliśmy sobie zrobić masę zdjęć, nagrać TikToka, po prostu spełnić to, czego od nas oczekiwaliście.
całkiem. Samo spotkanie trwało 1,5 godziny, więc można było się z każdym po kilka razy poprzytulać.
1,5 godziny.
Mogliśmy zrobić właśnie te zdjęcia naszym Instaxem, te zdjęcia się od razu drukowały. Mogliśmy się indywidualnie na tym zdjęciu podpisać. Podpisy robiliśmy też na różnych innych przedmiotach, na których fani chcieli, żeby je zrobić. A kto w ogóle był na spotkaniu?
Patryk, Kinga, Emilka, Gabrysia, Klaudia, Wika i Blanka.
A później otwieraliśmy prezenty. I te prezenty były super fantastyczne. Były też takie fan arty, które były takie słodkie. Ja wyglądałem jeszcze ładniej niż w rzeczywistości, co jest no, trudne do wykonania, ale jednak udało się dziewczynom.
Dostaliśmy fanarty, właśnie tak jak powiedziałeś, czyli rysunki nasze. Dostaliśmy nawet list.
Kasę dostaliśmy.
Dostaliśmy kasę na szczęście.
Nie, to na szczęście były drobne, żeby nie było, że nam dzieci dają pieniądze. Ty pokazuj.
To są puzzle.
Ale zróbmy teraz, odpowiedzmy na pytania, na które też odpowiadaliśmy może, co?
Mhm. Jak wasi rodzice mają na imię?
Zygmunt, Zofia. Ania, Mirek.
Ej, to moi.
No bo się ociągasz. <laughs> Dobra, dawaj te pytania.
Macie czasami dość fanów?
O, to było fajne pytanie, mi się to bardzo...
I Kamil był taki, tak.
Tak, mamy czasami dość fanów, na przykład kiedy nas bardzo męczą, na przykład na zasadzie zróbcie mi promo, zróbcie mi promo i takie wiadomości, taki stalking, na przykład
Więc... Albo jak macie na nazwisko? Odpowiedzcie, proszę, odpowiedzcie, macie odpowiedzieć.
dlaczego nie odpowiadacie? To tak, ale ogólnie to nie.
To nie.
To nie, po prostu.
Ulubiona potrawa.
Kto pamięta ulubioną potrawę Kamila, pisze teraz w komentarzu pod tym filmem, ponieważ było to na naszym Q&A.
Hamburger. A, zapomniałem.
Yes! A moja ulubiona?
O, dobra. Ja nie wiem, ja nie chcę o tym mówić.
Ja mam frytki, nie wiem, czy ja to ostatnio mówiłam, ale mi jednak się zmieniło, chyba jeśli mówiłam inaczej.
Czy mieliśmy kiedyś siebie dość? Tak, na przykład wczoraj.
Ha. Macie rodzeństwo? Tak. Ja mam brata, a Kamil ma dwóch braci.
Ile chcecie mieć dzieci? Trójkę.
Czy mieliście kiedyś się... A, to już było.
<laughs> Czy chrapiemy w nocy?
Nie, ja nie.
Nie, nie, ani jedno, ani drugie nie chrapie.
Czytacie sobie w myślach?
Ja Oli bardzo często czytam w myślach.
Nie, nie czytamy.
Ja ci czytam w myślach, nie do końca jest to słuszne, ale staram się czytać.
A, no tak, to prawda i dlatego się kłócimy.
<laughs> Kasa jeszcze jest. Na czarną godzinę. Olcia oczywiście na koniec się popłakała, poleciały jej łzy, tego akurat nie mamy nagranego, więc hejterzy możecie napisać, że to ściema, ale to nie była ściema, a mi poleciały łzy, że ona się popłakała.
Mhm.
To było tak emocje, mnie po prostu tak duże emocje, mnie aż poliki bolały po prostu od tego, że cały czas miałem uśmiech. To było po prostu...
Jak wiecie, jesteśmy w Krakowie i wracamy właśnie ze spotkania z wami w galerii Serenada. Było super, świetnie się bawiliśmy. Macie wszystko na relacji, więc możecie sobie oglądać, bo nasi fani dodali bardzo dużo stories.
Oczywiście ze spotkania z tymi, którzy byli, ale daliście nam tak dużo pozytywnej energii, jesteśmy tak naładowani, mnie bolą poliki od tego, że się uśmiechałem, bo byłem taki po prostu szczęśliwy. Już wiemy, że takie spotkania na pewno będziemy organizować.
Zielone.
Najprawdopodobniej teraz najbliższe będzie w Warszawie i... Niesamowite, ale przejdźmy już do spotkania z Aniką.
Więc zabieramy was teraz na koncert.
Serce woła tylko tam, dalej, dalej, dalej.
No i dotarliśmy do klubu Kwadrat, gdzie był koncert. Weszliśmy i chcieliśmy napić się coli. To się zaczęło.
To się zaczęło, w sensie trochę, znaczy Ola się spodziewała, ja się absolutnie nie spodziewałem, ale to był nasz target tam, bo tam były po prostu młode dziewczynki. Ja patrząc na statystyki, najwięcej osób, które nas oglądają, to młode dziewczynki. I tak, było fajnie, było bardzo miło, dlatego że cały czas robiliśmy sobie zdjęcia i to było właściwie, to był taki pierwszy raz, kiedy zetknęliśmy się z taką popularnością.
No, dużo było osób, które nas w jednym czasie i miejscu rozpoznało. Było to bardzo przyjemne uczucie, z drugiej strony takie stresujące, bo cały czas cokolwiek nie zrobiliśmy, to ktoś na nas patrzył.
Dla mnie to nie było stresujące. Dobra, gdzie jesteśmy, Ko?
Słuchajcie, jesteśmy w klubie studenckim Kwadrat w Krakowie i za chwilę zaczyna się koncert 4dreamers, a supportować ich będzie Anika i to jest dla nas dzisiaj najważniejsze.
Jest trochę ciemno, ale słuchajcie, najważniejsza jest sytuacja taka, że my jesteśmy profesjonalistami od antyhejtu, więc sprawdzimy, czy Anika i 4dreamers śpiewają z playbacku. I to jest najważniejsze dzisiaj. Będą śpiewać?
Sprawdźmy.
Czekaj, będą śpiewać z playbacku?
Nie będą. Nie sądzę.
Jesteś pewna?
Jestem pewna.
Zobaczymy. Ja nie jestem przekonany, ale sprawdzimy to. Anika zaśpiewała 3 piosenki, z czego oczywiście jedną z nich była nasza ulubiona, czyli Małe Skrzydła. A pierwsze co było?
Hero.
Hero. Okej.
Hero.
Hero, posłuchajcie.
There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid of what you are.
Więc przy Hero mogliśmy się do siebie poprzytulać, pomiziać, było bardzo fajnie.
Tear him away. Hold on. There will be tomorrow.
A co było drugą piosenką?
Małe skrzydła oczywiście.
Dawniej każdy dzień deptał mnie, los układał wszystko na nie.
No ja bym chciała, ale mam zajęcia. Wołam.
Właśnie teraz się zastanawiamy, czy Anika z 4 Dreamers czasem nie grają dzisiaj w hybrydach koncertu. Całkiem możliwe.
Ej, chodźmy.
Nie, no tak?
No weź.
A zdążymy?
O której jest?
Nie wiem. <laughs> Albo jutro. Musimy sprawdzić.
No jakby tak w środku tygodnia grali w środę?
Albo... No tak.
A, okej.
<laughs>
Mówili, że świat tak już ma, szukamy światełka jak ćma.
Dobrze, Anika, jak zaśpiewała?
Wciąż pod wiatr, choć małe skrzydła.
A, jak zaśpiewała?
A!
Zaśpiewała zaje fajnie, naprawdę, po prostu było super. Mega mi się podobało. Ja śpiewałam w ogóle z nią prawie te wszystkie piosenki.
Wciąż pod wiatr.
Co zresztą możecie zobaczyć na nagraniu. I mega dobrze się bawiłam. I żałowałam, że tylko 3.
Oczywiście od razu Wam powiemy, żebyście też nie brali pod uwagę tego, że tutaj akurat ten głos, który teraz słyszycie, dźwięk, jest trochę zmieniony, bo my nagrywamy to telefonem, a tam jeszcze muzyka leciała, dźwięk leciał z głośników, więc jest to jakby podwójnie przetworzone, więc ja osobiście, ja miałem ciarki w pewnym momencie.
Wciąż pod wiatr, serce woła tylko tam.
Nie, nie śpiewała z playbacku. Nie śpiewała z playbacku. Ale najpierw była Anika, a później 4 Dreamers. 4 Dreamers. Zobaczmy, jak dziewczynki, dziewczyny zareagowały na ich wejście.
W ogóle teraz jak sobie kawałek oglądaliśmy, to stwierdziliśmy, że ja stwierdziłem, że mam ochotę ich słuchać.
No ale nikt nie wie, o co chodzi, bo jakby my poszliśmy na ten koncert głównie ze względu na Anikę i znaliśmy 4dreamers, bo zapoznaliśmy się z ich kanałem chwilę wcześniej, natomiast nie znaliśmy piosenek na pamięć, wiecie, nie byliśmy takimi jakimiś super mega fanami po prostu.
Tak.
Zaczynamy grę, grę, grę. Zaczynamy grę, grę, grę.
I jak się pójdzie na taki koncert, ja już mam ten efekt drugi raz w swoim życiu, to automatycznie zaczynasz potem słuchać tych piosenek, bo ci się tak to podoba, czujesz taki kontakt bliski z tym wykonawcą. Ja tak kiedyś miałam z Happy Sadem.
Chyba to jest nowy dzień. Chcę zaparzyć kawy dwie. Zapominam, nie ma cię.
Jak w ogóle moglibyśmy opisać ich cały koncert? Jak ty byś opisała takimi swoimi słowami?
Tak, tacy byli fajni, naturalni i na luzie, też w ogóle rozmawiali z fanami podczas koncertu, jak stali na scenie, robili sobie żarty wobec siebie.
Tak.
Ulubiona piosenka ever, czyli Sekret! Ale w trochę innej wersji.
Kamil, ja taka cukierka od was, dziewczyny. Smakuje? Dobra, ja poprowadzę ten film. Słuchajcie, po koncercie byliśmy mega zadowoleni, co możecie teraz zobaczyć na fragmencie z naszego vloga.
My już jesteśmy po koncercie. Jesteśmy tak mega pozytywnie naładowani energią, że po prostu jesteśmy teraz zajarani, będziemy cały czas chodzić na koncerty. Olcia się wytańczyła, ja troszkę się pogibałem. Jesteśmy naprawdę pod dużym emocjonalnym wrażeniem.
Definitywnie stwierdzamy, że ani 4dreamers, ani Anika Dąbrowska nie śpiewali z playbacku. Potwierdzamy to z ręką na sercu. Się czekoladą nie usmaruj. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, hashtag Anika albo hashtag 4dreamers, w zależności od tego, kogo lubicie i na czyj koncert chcielibyście pójść, oraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla nas. Dla nas. Pa!